Szanowni Państwo, bardzo serdecznie wszystkich witam w imieniu Lokalnej Grupy Rybackiej Pojezierze Suwalsko-Augustowskie. E, szczególnie gorąco chciałem przywitać naszych gości z Białegostoku, bo też, też biorą udział w naszym spotkaniu. Silna, silna ekipa Departamentu Rolnictwa i Rybołówstwa z panią dyrektor Ewą Filipkowską na czele, także Kulikowską na czele, także bardzo się cieszę, że, że są z nami. Chyba nie słyszą, tak. Szanowni Państwo, ja chciałem przywitać tak bardzo nietypowo, bo dzisiaj, dzisiaj cała Polska czyta pana Tadeusza i tutaj wspólnie postaraliśmy się znaleźć taki fragment, taki fragment pana Tadeusza, który poniekąd pasuje do dzisiejszego naszego spotkania, albowiem wiąże się ze spożywaniem znakomitych potraw, również rybnych. Także pozwólcie Państwo, że krótko postaram się przebrnąć przez meandry staropolskiego języka. Tu Wojski skończył opis i laską znak daje. I wnet zaczęli wchodzić parami lokaje, roznoszący potrawy, barszcz królewskim zwany i rosół staropolski sztucznie gotowany, do którego pan Wojski z dziwnymi sekrety wrzucił kilka perełek i szutkę monety. Taki rosół krew czyści i pokrzepia zdrowie. Dalej inne potrawy, a któż je wypowie? Kto zrozumie nieznane już za naszych czasów te półmiski kontuzów, arkasów, blemasów, z ingrediencjami pomuch, figatelów, cybetów, piżm, dragantów, pinelów, brunelów, owe ryby, łososie suche, dunajeckie, wyżyny, kawiary weneckie, tureckie, szczuki główne i szczuki podgłówne, łokietne, flądry i karpie ćwiki i karpie szlachetne. W końcu sekret kucharski, ryba niekrojona, u dołu przysmażona, we środku pieczona, a mająca potrawkę z sosem u ogona. Goście ani pytali nazwiska potrawy, ani ich zastanowił ów sekret ciekawy. Wszystko prędko z żołnierskim jedli apetytem, kieliszki napełniając węgrzynem okwitem. Życzę Państwu, żebyśmy się dzisiaj bawili nie gorzej niż ci goście na uczcie z dwunastej księgi pana Tadeusza.
Proszę bardzo, może teraz panią poprosimy o głos, panią poseł, która jest stałym gościem naszych, naszego święta siei.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, ja ze swojej strony rzeczywiście jestem stałym gościem, jak mi tylko czas pozwala. Chciałam Wam po tej uczcie, która została odczytana z pana Tadeusza, życzyć wszystkim, żeby te nasze potrawy, które dzisiaj są serwowane na kolejnym święcie siei, były tak doskonałe, jak te, które mogli spożywać onniegdej na ucztach na zamkach wielkich. Życzę również, żeby posmakować naszych regionalnych wyrobów, które rozsławiają nie tylko nasz region, ale również Polskę i już stają się doskonałym produktem marketingowym za granicą, czyli sery z Wiżajn, nasze wędliny, nasze grzyby, również nasze tu wypieki przeróżne, które sławią nasz region i nasze okolice. Życzę Państwu, żeby pogoda dopisała, bo jednak to jest dziewięćdziesiąt procent sukcesu i zadowolenia, jeżeli ona jest. Miłego spędzania wspólnie z rodziną tu na świeżym powietrzu i degustowania czasu, jak również no, myślę, że coś też do, do znalezienia wyjątkowego, smakowitego dla siebie. Ja już jestem przygotowana, żeby te smakołyki po części zakupić na stół własny. Jeszcze raz wszystkiego dobrego życzę Państwu, miłego spędzania tutaj na święcie siei razem wśród regionalnych potraw z grupą rybacką, z również przedstawicielami innych samorządów i województwa, i lokalnych. Jeszcze raz organizatorom gratuluję wspaniałego pomysłu i kontynuacji tej wspaniałej imprezy. Dziękuję bardzo.
O głos poprosimy pana Zbigniewa Mackiewicza, sekretarza gminy Suwałki.
Dziękuję. Panie poseł, panie marszałku, panie dyrektor, drodzy goście, którzy przybyli na dzisiejsze święto, na wstępie chcę podziękować dla prezesa pana Cezarego Sierakowskiego za to, że ten dzisiejszy dzień, święto siei, możemy spędzić tutaj w klasztorze wigierskim. I tak w międzyczasie próbowaliśmy się doliczyć, który to raz będziemy obchodzili święto siei. Doliczyliśmy do dziewięciu. Być może, być może jest tych święt było więcej. I chciałem też zachęcić i prosić ewentualnie, że w przyszłym roku oczywiście y, może moglibyśmy się również tutaj spotkać i było bardzo fajnie, żebyśmy mogli tutaj wspólnie spędzić te kolejne święto i jedno, i może nawet i więcej, i, to, i tej tradycji podtrzymać. Życzę wszystkim, już pani poseł już wszystko powiedziała, także nie, nie można chyba więcej dopowiedzieć, także ja życzę wszystkiego smacznego dla wszystkich, fajnej, miłej zabawy, wszystkiego najlepszego, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, nasze spotkanie zaczniemy degustacją tej ryby, która, no, herbowej ryby naszego regionu, czyli siei, a dokładnie tutaj w tym namiocie za Państwa plecami, a dokładnie co się dzisiaj będzie działo, to za chwilę tutaj nasz drogi wodzirej wszystko opowie.
Dziękuję serdecznie wszystkim gościom, dziękuję naszym władzom. Kochani, do stołu, że tak powiem. Trochę nam tu przykrapia, ale to nie szkodzi.
Wojski zaprasza.
Wojski zaprasza, widzicie Wojskiego przed nami w pięknym garniturze. Drodzy Państwo, dajcie znać znajomym, bliskim, krewnym, drogą es em esową, telefonicznie, mailowo.
Cezary Cieślukowski, lokalna grupa rybacka. Po raz dziewiąty jest organizowana taka impreza jak Święto Siei. Można było się obawiać, że się już nie odbędzie po zmianie jakby struktury Domu Pracy Twórczej byłego na Aeropak. No, a udało się jednak. Jak pan przekonał księdza proboszcza, żeby taką imprezę jednak zorganizować?
Powiem, że odwrotnie, bo księdzu proboszczowi bardzo zależało, żeby lokalna grupa rybacka zorganizowała tę imprezę właśnie tutaj. I myślę, że tutaj trafiliśmy akurat w swoje upodobania, dlatego rzeczywiście, skoro jest tradycja związana z tym miejscem i zresztą i z legendą o siei, tak, która kiedyś została wrzucona przez diabła do, do, do jeziora Wigry w okolicach klasztoru, to trzeba ją pielęgnować. No i dzisiejsze spotkanie to jest taka doskonała okazja, żeby po pierwsze promować nasz region, po drugie promować sieję jako taką królewską rybę, bardzo znakomitą i smaczną. Po trzecie promować lokalną grupę rybacką, jej członków i to wszystko tak zorganizować, żeby też i goście, którzy odwiedzają to miejsce i to wydarzenie, czuli się tutaj dobrze. Mamy bardzo ciekawy program. Jednym z nich jest właśnie degustacja siei, co widać za plecami, tak, ale też i mnóstwo animacji dla dzieci, różnego rodzaju konkursy, występy, będzie nam towarzyszyła muzyka, także mam nadzieję, że te kilka godzin przy całkiem niezłej pogodzie tutaj sobie z przyjemnością spędzimy.
No to widać tutaj, tak. Ja jeszcze wrócę tylko do takiej jednej kwestii, która tak lekkie wątpliwości budzi, przynajmniej moje, bo podobno święto siei to jest pogańskie święto.
Tak. Czy wracamy do, może nie do tradycji pogańskich, natomiast, natomiast szanujemy i promujemy to, co jest taką wartością wyjątkowo cenną tego regionu, czyli dobra kuchnia regionalna oparta o produkty rybackie. I poganie, i katolicy, i chrześcijanie, i muzułmanie, wszyscy jedzą tę rybę, chwalą sobie i myślę, że też powinniśmy to robić.
I to jest ponad podziałami. Dziękuję serdecznie. Cezary Cieśluk.
A zna- znak ryby jest znakiem chrześcijaństwa.
Jak najbardziej.
Uważam, że to jest fajne zajęcie, bo to trzeba rzucić, obserwować ten spławik, czy bierze, czy nie, czy się rusza, znowu zarzucać. Bez przerwy coś się dzieje na tej łódce, no.
No, przy okazji można sobie pomyśleć o wielu różnych innych przyjemnych rzeczach.
<laughs> Nie, ja miałam takie zdanie, że to jest bardzo nudne zajęcie. Od razu zmieniłam.
O, i to o to chodzi, żeby zmienić właśnie zdanie poprzez próbowanie czegoś.
Tak. Trzeba samemu spróbować i się przekonać, jak to jest, a nie tam opowiadać rzeczy, jak człowiek tam nie dotknął, nie zmierzył, nie zważył.
Zgadza się.
Ja mówię,
Jak smakują ryby?
no ryby są nasze przepyszne. Sieja, sielawa to są najlepsze ryby. Do tego dochodzi węgorz, ale węgorz nie tylko jest u nas. A my się szczycimy naszą sielawą i sieją, które naprawdę są przepysznymi rybkami. Palce lizać.
Legendarne ryby z tego jeziora.
Tak, legendarne ryby z tego jeziora. Wiemy, jakie legendy o tym krążą. Ja jestem przekonana, że w związku z tym, iż e, legenda o siei, o sielawie z naszych jezior e, ma taką moc sprawczą, że one są takie przepyszne.
To dlaczego, zapytam panią tak, powołała pani taki zespół parlamentarny do spraw Suwalszczyzny, tak? Jak, nie wiem, jak, jak to się nazywa dokładnie, ale myślałem, że będą tutaj parlamentarzyści jeszcze razem z panią.
No i ja jestem, bo jestem stąd. Myślę, że każdy gdzieś tam zamieszkuje w różnym zakątku naszego Podlasia, naszego województwa podlaskiego. Ja akurat zamieszkuję na Suwalszczyźnie, którą kocham i którą jestem zachwycona. I jeżeli tylko mam możliwość i okazję korzystać z takich pięknych plenerowych imprez, różnych uroczystości, spotkań z ludźmi, chętnie wybieram się i wychodzę w plener.
Opowiada pani swoim kolegom parlamentarzystom o tym, co się tutaj dzieje, jak tutaj jest?
A oczywiście, że opowiadam, bo jeżeli ktoś mnie pyta, skąd ja jestem, a jestem nowym parlamentarzystą, to oczywiście mówię, że z Suwałk, zaznaczam to dosyć mocno. No i ja mówię, Suwałk? Ja mówię, oczywiście z Suwałk. Zawsze opowiadam, że najpiękniejsze tereny są na Suwalszczyźnie. Może miasto nie jest jedną z większych aglomeracji tutaj naszego kraju, czy metropolią wielką, ale ma swój urok, natomiast okolica jest niepowtarzalna, bo są tu góry, jeziora, świeże powietrze, dużo ścieżek rowerowych, wspaniałe miejsce na aktywny odpoczynek.
Można liczyć w związku z tym, że w przyszłym roku będzie tutaj posiedzenie parlamentarzystów.
Nie, mam już nawet taki pomysł, że zaproszę ich na grzybobranie, bo mamy dużo grzybów, a wiem, że wśród parlamentarzystów jest wielu grzybiarzy i na pewno chętnie się na taki weekend wybiorą, to na pewno ich namawiam na to spotkanie.
Wędkarzy też jest kilku.
A wędkarzy też jest kilku, to prawda. Ja nawet próbowałam wędkowania i uważam, że to jest świetny relaks, świetna sprawa i zmieniłam zdanie, że nie jest to nudne zajęcie, a wręcz odwrotnie, bardzo absorbujące.
Dziękuję pani bardzo. Do widzenia.
Ja również, dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Dzień dobry, witamy po raz dziewiąty na Święcie Siei. Jesteśmy w jednym ze stoisk. Proszę przedstawić się.
Urszula Chełska
Stoisko przyjechało z...
ze Starego Folwarku i Leszczewka.
Po raz który Państwo już są tutaj na...
Tutaj jesteśmy już po raz siódmy.
I jak frekwencja w tym roku?
No, ludzi, ludzi coraz bardziej przybywa.
Czy wszystko wyroby własne?
Tak, wszystko, wszystko domowe przetwory.
Czy ym, Państwo też zbierają te wszystkie ym, przetwory i, y, i wszystko składają?
Tak, dokładnie.
Tak. A y, skąd taka pasja na robienie takich przetworów? Czy to są y, domowe przepisy stare od babci ściągnięte?
Tak, zgadza, zgadza się. To wszystko są, są domowe, domowe przetwory od, od babci i po, tak, z pokolenia na pokolenie, dokładnie.
Przekazywane. Y, Dzień dobry. Proszę nam się przedstawić.
Dobry. Patrycja Czerniecka.
Z firmy, fundacji.
Nie, jesteśmy takim tak, mm, nieformalną grupą. E, mam i nie tylko mam, które coś robią. Każda robi coś innego. Jedne szydełkują, e, jedne szyją, e, filcują. Po prostu każdy ma jakiś talent i razem się tak zgrupowałyśmy. My nie jesteśmy żadnym e, takim formalnym zgromadzeniem, tylko takie nieformalne.
Prowadzicie własną działalność? Nie.
Nie.
Na zasadzie pasji.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Czy często jeździcie na takie festyny, na takie święta i wystawiacie swoje wyroby?
To jest dopiero nasz drugi jarmark.
Czyli młoda działalność. I jak, jak frekwencja?
Zimno, więc mała frekwencja. <laughs>
To się wytnie. <laughs> Chodzi mi bardziej o to, czy jest zainteresowanie takimi produktami?
E, tak, jest zainteresowanie, dużo ludzi dużo ogląda, ale e, to jest rękodzieło, dużo, e, dużo pracy trzeba włożyć w to, e, więc też cena jest odpowiednia. Więc e, mm, to jest tak, że jak turyści przychodzą, to mówią, że bardzo tanio, a Suwalczanie mówią, że drogo.
Po prostu jeszcze się jakby nie docenia rękodzieła.
Ale nie, zaprzesta- nie zaprzestaniecie tutaj pracy i będziecie dalej, dalej pracować?
Trudno, trudno, trudno nie robić czegoś, co się bardzo lubi po prostu.
Ale czy poza tym też istnieje normalna praca, normalne życie? To jest w wolnych chwilach, czy, czy zajmuje to cały dzień?
To jest w wolnych chwilach, pomiędzy opieką nad dziećmi zazwyczaj, czyli taki wykradany czas, najczęściej to jest wieczorami, gdy już dzieci śpią, to wtedy dopiero jest czas na to.
To życzymy powodzenia.
Tym bardziej to jest cenne po prostu.
Także życzymy powodzenia w dalszej działalności i będziemy wspierać. Witam.
Dzień dobry.
Spotykamy się na Święcie Siei z animatorami.
Tak, z animatorami ze Stowarzyszenia Nie po drodze.
Od jak dawna działacie?
Stowarzyszenie ogólnie ma już dziesięć lat. E, tego typu nasze zajęcia s-, e, trwają gdzieś tak od dwa tysiące szóstego roku.
A po raz który jesteście na Święcie Siei?
Wydaje mi się, że po raz pierwszy. <laughs>
Co dzisiaj proponujecie?
E, dzisiaj przede wszystkim malujemy ryby, tak? E, zachęcamy dzieci, żeby mówiły i malowały to, co im się kojarzy z rybami. Nie tylko, że rybę można zjeść i można ją zobaczyć na talerzu, ale różne wariacje tutaj można zaobserwować.
Raz, raz. Cześć.
Cześć.
Jak się nazywasz?
Natalka.
A co rysujesz?
Rybę.
Rybę. A dlaczego akurat dzisiaj rybkę rysujesz?
Bo...
Święto Siei. Jak ci idzie?
Dobrze.
Dobrze. A co jeszcze planujesz narysować?
Dokończyć tą wielką rybę.
Wielką rybę. A się odwrócisz ze mną na chwilę do kamery. Pomachasz wszystkim?
Mhm, jak dam radę.
<laughs> Dobra, ja potrzymam. Pozdrów wszystkich naszych widzów i słuchaczy.
No to babcię i dziadka
Kogo chcesz pozdrowić? A z kim dzisiaj do nas przyjechałaś?
z rodzicami.
Długo zostajecie?
Nie wiem.
A fajnie jest?
Mhm.
Mhm. A co jeszcze będziesz robiła dzisiaj?
Nie wiem.
Tylko będziesz rysować? Zobacz, ile tam jest fajnych atrakcji. Skorzystasz?
No, pewnie tak.
Tak? No to super, dzięki. Proszę.
Już zaczęły szaleć dzieci, <laughs> że tak powiem. Mamy duży format dzisiaj, więc dzieci są przeszczęśliwe, bo przeważnie nie mają możliwości malować na takich wielkich formatach.
Oprócz malowania co jeszcze?
Oprócz malowania mamy szczudła oczywiście, tak jak zawsze, aczkolwiek na razie mamy malutkie dzieci, które jeszcze na szczudłach raczej nie dadzą rady chodzić. E, oprócz tego mamy chustę klanzy, tak jak zawsze, tak? To jest właśnie propozycja dla maluchów. E, oprócz tego mamy jeszcze standardowe nasze poi i flagi, ale no to już też dla starszych dzieci, tym bardziej, że pogoda nie za bardzo dopisuje, więc na razie nawet z tym...
Czyli jakby repertuar jest do, dobrany do y, dzieci, które przyjdą do wieku i do pogody.
Tak, dokładnie. My mamy różne propozycje zawsze i wtedy właśnie planujemy, jak to ma wyglądać na miejscu, tak? Jesteśmy elastyczni.
Czy to jest y, Państwa pasja, praca?
E, jedno i drugie. Tak, jedno i drugie, jak najbardziej.
Także dziękujemy bardzo za chwilę rozmowy i życzymy ładnej pogody.
Dziękuję również. O, i miejmy nadzieję.
Łyżkę wzięte, tak. Wojskowa, przez męża gotowana. Dla mnie świniowa. Dobry biznes, nie? I smaki tam puścić jeszcze, te gąste. A jeszcze szyszkę mam w tym kote, w tym. Bo wojskowa musi być szyszką. Mam szyszkę. Dwa razy.
I teraz każdy musi tak chwycić chustę, żeby trzymać tylko jeden kolor. O, ja trzymam pomarańczowy.
No, słyszysz? Musisz trzymać jeden kolor, to albo w tę, albo w tę stronę.